No cześć, niedziela, południe. No i co on tutaj dzisiaj narobił? No pogoda jest fajna. Jest słonecznie. No, magazyn już jest praktycznie do 90% dochodzi. No i no do sieci nic nie oddaje na razie, jak widać. No do obciążenia na loadzie ja jestem cały. No 6,5 kW już wydoiłem. Panele główne 9,5 prawie zrobiły dzisiaj. No w sumie 4,2 MWh już one wyrobiły. No i mikroinwertery. No odpalić się. 3,6 kW dzisiaj zrobiły. 2 MW przeszło zrobiły już te mikroinwertery. No. On tu jest podłączony ten falownik z magazynem 16, 16,1. Jak to on tu pokazuje. Nie wiem, czy będziecie widzieć, bo to strasznie świeci na temperaturę na celach. No 23,8 najwyższa jest. No a teraz woltowe cele ile mają? 3, 3, 3, 3, 3, 3. No tak to wygląda, no. 3, 3, 3, 3, 3. Same prawie że trójki. Na razie równo stoi i nie ma tu jakichś tam rozbieżności, nie? Jakichś większych. No taki to jest. Dobra. No tak to wychodzi. Ja tu jestem na loadzie backup, żebym miał, bo czasami są zaniki energii na sieci, a na loadzie to już wszystko wisi i tyle, nie? No to jest taki podlicznik jeden założony. To jest to, co do sieci odprowadziłem. To jest import, eksport. Tu wszystko można sobie wyklikać. Na przykład eksport 1808, a import 43, no znaczy zaraz, eksport 0. 100 kW, 103 zaimportowałem, a wyeksportowałem 1800. No to jest taki dwukierunkowy, nie? A to jest taki zwykły na loadzie. To, co ja zużyłem już tu. Poszło do domu, nie? 1887. No to jest od kwietnia. Tak, jakoś początek kwietnia założone te liczniki, nie? No także co tu ja w tym? Ja mam 0 eksport, ograniczone do 3,6 kW.
Tak, żeby on nie oddawał więcej do sieci, to go ogranicza. Po prostu nie chce oddawać do sieci więcej. No w gridzie to nic nie ma ciekawego. Także no tak to pracuje. No zdarzają się jakieś tam jemu chochliki. Chyba ze 2 dni temu było coś takiego, że rano mi mikroinwerterów nie odpalił, ale to wystarczyło tylko go na chwilę wyłączyć, włączyć i zresetował się, nie. No. Wszystko chodzi. Teraz tylko dokładam jeszcze panele, ale no nie mam czasu, 8 kW pika muszę dołożyć paneli, bo to coraz mniej słońca będzie, a tu dojdzie jeszcze jeden magazyn. Taki sam. No nie wiem, czy kupię taki sam, no ale będę chciał kupić taki sam. Ponad 30 kW będę miał już kilowatogodzin, no. No mam nadzieję, że jak dowalę te panele, to będę miał w sumie 15,6 kilopika. Że ten magazyn to będzie no, bardzo szybko doładowywany i nie będzie czegoś takiego, że załóżmy jak pochmurny dzień, że go wydoi się i będzie później no, pusty, nie? Tak. No tak to wygląda. Czy to się opłaca? No, ja nie biorę tego pod takim właśnie tym ekonomicznym, bo to są duże nakłady, ale chodzi tu raczej o to, żeby mieć ten prąd zawsze, nie? Bo jeżeli ktoś to będzie kalkulował, czy to się zwróci, czy nie zwróci, no to no, ja nie wiem, dopiero pół roku to wszystko chodzi, <laughs> także to może się zwrócić, ale tam jak bezawaryjnie minie ileś tam czasu, nie? Lata. W latach może. Chociaż tu na aplikacji widzę, że już tak wykalkulowała, że ponad 5000 zł od ten falownik od lutego. Czyli nawet do 10 tysięcy złotych może w roku skalkulować się, czyli w 100% taki magazyn się zwróci, nie? No ale jeszcze jest reszta instalacji, nie? Ale to już są inne sprawy. Ja tego nie liczę, ja liczę tylko na to, żeby prąd był cały czas. Dobra, na razie, cześć.